Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Bundesligi, czyli zagrajmy w BundesCup. Jesteśmy po piętnastej kolejce i zaraz przekonamy się, czy ta kolejka była dla nas dobra, czy kupon ten krótszy okazał się dla nas dobry, więc lecimy. Yy, dobra, zaczynamy. Z tego co widzę, sześćdziesiąt sześć punktów zdobyłem w tej kolejce, yy, więc no jakoś szału nie ma. Yy, zaraz zobaczymy, jak to wyglądało punktowo. No z tego co widziałem, no to naprawdę średnie te wyniki były w tej kolejce dla naszych zawodników, więc dlatego też pewnie tak mało punktów. Dobra, sześćdziesiąt sześć punktów, Robert czternaście, Nils Petersen dwa, więc Nilsa mogłem spokojnie dać na ławkę rezerwowych, bo Lucas Alario zdobył pięć punktów, więc tutaj troszkę straciłem. Jeśli chodzi o pomoc, no to Reina sześć punktów, Amiri osiem, Diade cztery i Josip Brekalo jeden punkt, więc tutaj też jakoś rewelacji nie było. No i tutaj bardzo mi się podoba jedno, jedna opcja. Christian, Christian Ginter dwadzieścia jeden punktów jeszcze na gwiazdeczce, więc to mi się trafiło. Ale reszta Akanji trzy, Christopher Lenz cztery, Niklas Stark dwa, więc no, no słabiutko, słabiutko. Dobrze, że trafiłem chociaż tym Ginterem, bo by było naprawdę kiepsko. Następnie no, na bramce Lukas Hradecki jeden punkt. Mogłem zostawić Rafała Gikiewicza, który ma tych punktów pięć w tej kolejce. No także kilka punktów straciłem, ale chyba nie jest źle. Okaże się za chwilę, jak to wygląda w lidze. No jesteśmy nadal na trzecim miejscu, ale czy straciliśmy, czy zyskaliśmy, zaraz się dowiemy. Z tego co tak patrzę na szybko, to chyba straciliśmy znowu, ale przejdźmy do omawiania. Miejsce siódme Lechu siedemset osiemdziesiąt sześć punktów, miejsce szóste Godzio dziewięćset trzydzieści dwa punkty, miejsce piąte Kondzio dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć punktów, miejsce czwarte Polska Górą tysiąc pięćdziesiąt pięć punktów, na miejscu trzecim jesteśmy my, na miejscu drugim Fericitan Club, czyli Fericita tysiąc trzysta pięćdziesiąt punktów i na miejscu pierwszym Deleux tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden punktów. Gratuluję, naprawdę pokaźna przewaga, ale zobaczmy jeszcze tą kolejkę, jak to wygląda w tej kolejce, które miejsce zająłem? Czwarte, więc znowu słabo, znowu słaba kolejka według mnie. Tym razem wygrał kolejkę Fericita, także tym bardziej gratuluję. No i to z dość dużą przewagą, bo czterdzieści punktów. Zobaczmy, zobaczmy jak to tutaj wyglądało, kto u niego bardzo dobrze zapunktował. No tutaj napastnicy, no i tutaj Sancho zrobił mu robotę tak naprawdę.
Yy, tak. Czyli napastnicy i Sancho. trzydzieści pięć punktów na Sancho, więc no wow. Jest masakra, że tak powiem. No więc tak to wygląda. No i przejdźmy może po prostu już do kuponu, jaki postawiłem. No ten kupon miał być, tak jak mówiłem, krótszy. Yy, czy okazał się szczęśliwszy? No niekoniecznie. Niekoniecznie, więc tutaj wygląda na to, że gdybym postawił dłuższy kupon i bardziej pokombinował, to być może bym coś tu ugrał, ale chciałem zrobić krótszy, mniej więcej tak na szybko. No i wyszło jak wyszło. Więc Union Berlin z Wolfsburgiem postawiłem na zwycięstwo Wolfsburga. Okazało się, że Union zremisował dwa do dwóch, więc tutaj zdarzenie czerwone. Kolejne spotkanie tutaj niespodzianka. Mówiłem tutaj, że można pokombinować, nie dawać tak czystej dwójeczki i miałem rację, bo Bayern Monachium przegrał z Borussią Mönchengladbach trzy do dwóch. Tutaj spokojnie można było strzelać w ilość bramek, czy chociażby obie drużyny strzelą bramkę, więc tutaj było dużo opcji, no niestety wybrałem tą złą. No i przechodzimy dalej. R B Lipsk, Borussia Dortmund. Tutaj postawiłem prawidłowo, że obie drużyny strzelą bramki. Lipsk przegrywa u siebie z Borussią Dortmund jeden do trzech. No i zostały nam jeszcze tak naprawdę dwa mecze do omówienia. Augsburg ze Stuttgartem. Tutaj postawiłem na Augsburg. Nie byłem wcale tego taki pewny. No i jak, jak się okazało, yy, nie miałem racji stawiając na właśnie zwycięstwo gospodarzy, gdyż Stuttgart wygrał to spotkanie cztery do jednego, więc naprawdę ciekawy wynik. Myślałem, że Stuttgart troszkę gorzej sobie poradzi w tym meczu, no ale jak widać, tutaj widać, jak bardzo się znam na tej niemieckiej piłce tak naprawdę. No i ostatnie spotkanie, Arminia Bielefeld z Hertą. No tutaj troszkę Arminia mnie zaskoczyła, chociaż mogłem się tego spodziewać, no bo Hertha po ostatnich spotkaniach kilka fajnych występów, więc musiała przyjść, za, przyjść zadyszka. No i właśnie taka zadyszka przyszła i Arminia wygrywa jeden do zera z Hertą i tutaj kolejne zdarzenie jest czerwone. Więc na tym krótszym kuponie mam cztery czerwone, jedno zielone, gdzie zwykle na dłuższym kuponie mam sobie siedem zielonych i dwa czerwone. Więc chyba jednak wrócimy do obstawiania całej kolejki i będziemy po prostu liczyć na jakieś szczęście.
Myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym kuponie, czy dawać po prostu te dłuższe. Wydaje mi się, że będę dawał ewentualnie co trzecią kolejkę. Będę starał się zrobić ten krótszy. Jeszcze pomyślimy. Także trzymajcie się ciepło i na razie.